Chciałem Wam zaprezentować kolejny obraz, siódmy już z kolei. Rozstrojenie jaźni. Mówi się, że jest rozdwojenie. A tu trzy postaci w jednej głowie. Co się dzieje? Bałagan. Z braku niewiedzy o samym sobie, czy tam wiedzy. Mamy zaburzenia emocjonalne, psychiczne. Tak mówiąc lapidarnie, skoki napięć w głowie, w naszej psychice powodują zaburzenia osobowościowe. Nie wiemy, kim jesteśmy i stąd rodzą się problemy. Akryl na płótnie 50 na 70. Maciej Balcewicz Art, zapraszam.